Witam was z tej strony Sabal w kolejnym odcinku z serwera oficjalnego metin2 Bagniak. To jest chyba już 28 odcinek, zaraz będzie 30. Wow, kolejny jubileusz przed nami. No dobra, nie ma co, pamiętajcie o łapce w górze i komentarzu. Zaczynajmy materiał. Jako naczelny polski cebularz, szkoda mi było kupić gotowe kostiumy na rynku, jeżeli chodzi o ilość dni. Postanowiłem spróbować mojego szczęścia po raz setny. No i kupić skamę skrzynki. Oczywiście, tak jakbyście się mogli spodziewać, niczego nie otrzymałem praktycznie. Jak to Hans tam nie zarobił paręset złotych, więc jest spoko. Dzień jak co dzień w tej pięknej, uczciwej grze metin2. Może i nie zdobyłem żadnego kostiumu, ale za to nie ulepszyło mi moich ulubionych butów plus 8. Przypominam, że prób miałem na plus 9 chyba z 12 albo 13 razy. No nie dziwię się, że czyste plus 9 chodzą za 100 wonów. Jak patrzę na to, jak to wchodzi, to masakryczne są ceny tego sprzętu. W poprzednim odcinku poruszyłem temat dropienia kart do eventu Schwytaj Króla, w sensie talii, ile i gdzie dropić na wyższym levelu. Testowałem parę miejscówek, no i najlepsza okazała się szczeliny czasu, a dokładnie Razador na matach. To jest oczywiście tam, gdzie są te posągi. No i co jakiś czas respi się cały spot. No to jak macie na DT, dropicie pieczątki, odblokowujecie statuły i przechodzicie dalej aż do Razadora. Oczywiście się zatrzymałem na tym piętrze. No i wyszło mi około 18-19 talii na pełnym dropie, czyli bonusie do dropu na godzinę. To dużo trzymało w zależności. Jak policzyłem sobie, to dalej mi się bardziej opłacało hydry z powodu czasu i zaraz wam wytłumaczę, bo ja próbowałem postawić autołowy na noc na wielu miejscówkach, ale na moim serwerze było tyle ludzi, nawet nie botów, boty akurat to nie jest problem, bo to jest zamknięty serwer od dawna. Bardziej tyle osób było, nawet zaraz wam pokażę na jednym z urywków, że nawet na H6, najgorszym spocie w V2 pająków były po dwie osoby, więc nie miałem szans po prostu wejść na spota i sobie podrobić w nocy, czy tam w dzień, czy o jakiejkolwiek innej porze, więc dropienie ręczne z powodu czasu jest nieopłacalne, bo hydry mogę robić 3 na godzinę, bo co wejście jest 20 minut przerwy i daje mi to około no, 3 won, załóżmy, tak, od 2 do 4 won mniej więcej, średnio wychodzi 3 wony na godzinę. No i dzięki temu, że właśnie mam przerwę, czyli zrobię hydrę 3 minuty i mam przerwę i mogę robić sobie cokolwiek innego w grze, tudzież, nie wiem, w domu, To jest to o wiele lepszy zarobek niż właśnie te karty, gdzie dropienie ręczne, bycie na tym spocie, no bo na autołowach ciężko byłoby to zrobić, jak są te statuły i blokuje postać. Wyszłoby około 6 won, więc niby karty są lepsze, ale na moim poziomie itemowym jednak wolę hydrę, dlatego sobie darowałem w dłuższej perspektywie dropienie tego dla zarobku albo jakiegokolwiek innego poziomu. Nieopłacalne było to w sumie w ogóle. Autołowy. Autołowy. 55. Auto. <laughs> Ja chciałem autołowy V2 postawić nawet. Autołowy. Mam jeden pokój wolny, chyba się można na niego rzucić, póki jest okazja. Autołowy. To jest kurwa H5 V2. <gasps> Wolny, ale to jest słaby ten pokój, się nie dziwię, że tu wolny. I by nie było, ja sprawdzałem to o pierwszej w nocy i to macie H5 V2, a wtedy w Turcji była godzina trzecia, bo taki mniej więcej jest różnica czasowa, więc jak sami widzicie, no nie ma gdzie postawić, więc jeżeli ja mam to robić ręcznie tylko na jednej postaci, to jest kompletnie nieopłacalne dla mnie i marnowanie czasu, gdzie ja miałbym siedzieć 10 godzin na zadorze i robić jedno i to samo, nie, psycha by mi siadła, po prostu ja niekiedy mam dość Metina i postanowiłem, że zleję całkowicie ten event i skupiłem się na hydrach. Oczywiście mniej zarobiłem, ale wiecie co, ja to nie mam zamiaru po prostu spędzać 8 godzin na jednym i tym samym. Ja już chyba 10 razy ulepszam te buty na plus 9. Uuuu, kury, warto było! <laughs> Uuu, jeden więcej na potwory. Tutaj jest test zarobku, czy opłaca się kupować i otwierać te szkaty? Tak, dla testu, w sumie 30 wonów wydałem ponad. No i w sumie nawet bez spoileru, bez przewijania, bez zaciekawienia powiem wam, że nie. Nie dziwi mnie to. Podobno kiedyś opłacało się otwierać srebrne okeje dla zarobku, że ludzie skupowali, żeby to otwierać. Tak jak niby są ludzie, co kupują hydry, dalej nie rozumiem naprawdę tego, że są ludzie, co bardziej mi się opłaca otwierać hydry, kupować i otwierać, niż sprzedawać. Bo marzą o tym, żeby robić sobie magiczny kamień. Ja zawsze wolałem sprzedać hydry i kupić kamień, niż liczyć na to, że mi wypadnie. Nie wiem, jak wy macie na globalu. Czy dropicie hydry i otwieracie, czy sprzedajecie hydry i kupujecie kamień. To jest ciekawa sprawa, no ale cóż, takie jest życie.
No. Dobra. Nie powiodło się. Nie powiodło się. Powiodło się. Nie powiodło się. Powiodło się. Powiodło się. I tam było 6 wonów, tak? 18. Zarobiłem wona. Wona zarobiłem. Idziemy na farta. Jak ulepszy, zrobię 5 wonów więcej. Jak nie ulepszy, będę na 0. Dobra, na urodzinki Jakubowi musi ulepszyć, bo Rudy to jest kurwa szczęście. <laughs> Co mówiłem? <laughs> I próbuję wymiksować takiego szczura, oczywiście tego starego peta mojego Selne, no bo jest ponad 400 dni, a mam takie pety 2, zawsze to ponad 100 wonów do przodu będzie. No, tylko wiecie, niektórzy z was mówili mi, żeby miksować tylko pety powyżej 1000 dni. Niestety Alastor jako najsilniejszy pet aktualnie, nie da się takiego znaleźć. Jak mój ma 400 dni, to aktualizacja z Alastorem wyszła 100 dni wcześniej, czyli są pety z Alastorem, co mają maksymalnie 550 dni, może coś w tym guście, może 500 dni, więc nie ma takiego peta na rynku, dlatego miksuję takiego. A i tak ten przeskok będzie duży dosyć przy tylu dniach, więc zawsze to jakiś zarobek będzie, albo boost do HP typu 10% więcej, jak go wbiję na level 105, albo no nie wiem, cokolwiek muszę zrobić. Kupiłem sobie kadeki, żeby przepalić kamyczki Gaja. Myślałem, że to może oddać i faktycznie sobie podbiję szybko konia. Nie były drogie nawet, ale w sumie to się nie opłaca. Tak sobie policzyłem, ile mi z tego leci z hydry, ile musiałbym zapłacić, żeby wbić kolejne levele konia, czy tam skille, przepraszam. No, wychodzi mi na to, że musiałbym do biznesu dopłacać i to znaczną sumę, więc lepiej sobie to na bieżąco dropić, niż skupować po taniości i kuć to ręcznie. No, nie opłaca mi się. No bo przydałoby mi się na diabły. Diabły z HP, no, większy damage chuj bym miał, a bo ta odporność jak mi nic nie daje. Uwaga, 6 zmianek. Nic. Nic.
Nieumarłe. Orki, oczywiście nie ma diabłów, bo po co? Orki. Miksuję to po to, żeby mieć diabły na wieżę Sungma i ją szybciej robić, bo mój problem to jest też trochę damage, bo nie mam dużo na diabły, a tam właśnie ten bonus działa. Na tych wyższych piętrach trochę go brakuje, jak się odpalę na pełną odporność, a bije potem strasznie mało, przy czym też mam mało precyzji, więc no kalkulacyjnie, jeżeli jest takie słowo, wychodzi na to, że muszę to zrobić, ale jak wyszło, sami zobaczcie, jaki to jest kabaret. Mistyki, orki, k***a. O, jednym z najtrudniejszych bonusów do wytasowania to są przedmioty, nie? 3 razy już miałem. Bieda. Szycie. Nieumarłe. Wszystko wejdzie mi. Magia. Na ludzi. Pewnie zaraz perfekt pod PvP mi wejdzie. Szybciej niż 20 diabły. Patrzcie. Dwie dwudziestki z HP. Oczywiście to nie są diabły. Wiatr, diabły 6%. Błyski, mistyki. Po co diabły? Nie dawaj, nie chcę. Zwierzęta. Nic. Nic. Ogień, błyskawice, szycie. No, ja bym się nie dziwił, jakby mi 3 piętnastki zaraz weszły. Tylko że ja nie potrzebuję odporności. Nie mam problem z odpornością, tylko ja mam problem z damage'em. No ale zostawiam. Kurwa, no nie wiem w sumie, czy zostawić, czy mieć. No bo ja do 40 levela i tak dojdę bez tego. Mistyki. Do HP. Planowania kasy. Szycie. 4 diabły. Ogień, już było 2 razy. No zobacz, kurwa. Przecież to jest przeklęte. Zaraz na glebę wypierdolę. 10 diabły to jest mój maks, jaki miałem. Dobra, kurwa. Ostatnie zmianki, jak nic nie będzie, to i tak nie mamy sensu. <laughs> Ogień. No nie. Orki. Błyskawice. Wszystko kurwa będzie. Zwierzęta 20%, proszę bardzo. Diabły nie, nie chcę diabły. Orki, błyskawice. Nic mi nie zmienia. <laughs> Mistyki. Tyle zmianek, ani razu 20 diabły. Czy to jest przeznaczenie? 10. Mogłem kupić sobie to na rynku za TSM, sprzedać TSM, a kupić item. Uwierzcie mi, lepiej bym na tym wyszedł. Tu macie przykład itemu, gdzie ktoś się wyprzedaje, nie wiem, skończył grę albo coś, tylko 2850 wonów za taką zbrojkę dla ninży. Perfekt bonusy, jeżeli chodzi o wbudowane, po dwie osiemnastki kosztuje jedynie około 8000 zł. Kto chce kupić? Tu jest miksowane poza streamem i sami luknijcie. <laughs> Naprawdę, nie wiem. Ja już nie chcę spiksować. Ja będę kupował tylko gotowe itemy. Tak chyba będzie najlepiej. Ewentualnie naszyjniki na sell. To jeszcze by oddało. Mamy teraz motywację, żeby Sungma robić w końcu. 210% szans na miksnięcie, nie? Ale się będę śmiał, jak mi nic nie wejdzie. O, warto było. O, dziewiąta chyba zmianka, ta? No niestety. Ostatnio tyle hyderek robię, że ja codziennie dropię przynajmniej dwa dodania. I w ciągu tygodnia robi mi się tyle, że ja miejsca nie mam, a to się nie stakuje, mimo że był update ze stakowaniem, ale po co to robić? Gameforge ci ułatwia. Jest jeszcze sposób, gdzie mogę zapełnić całe EQ syfem, wtedy łaskawie mi się to zestakuje, ale ja nie mam zamiaru co hydry rozpotować całe EQ, żeby potem sobie zestakować jedno dodanie albo zmiankę. Ale w wisiorki się bawię, bo to jest dobry zarobek. Z każdego wisiorka, który zrobię 6-7, mam dodatkowe 3 bony zarobku. Kupione miksy na aukcji, miksowano oczywiście pet i wbił mi piąty poziom. Nie wiem, czy to jest dobry poziom, czy nie, bo są dwa rodzaje przeskoków. Piąty to jest losowy, chyba co 6 poziomów HP jest, a co 7 obrona, albo co 8. A w przypadku szóstego typu to jest co 5 leveli HP, a co 6 obrona, z tego co pamiętam. Przy czym na piątym poziomie macie losowe przeskoki, a na szóstym stałe. Ale przetestujemy to w kolejnym odcinku. Co lepsze, nie wiem, wydaje mi się, że tą piątkę będę chyba sobie expił, tak dla testu, żeby zobaczyć, czy to już będzie lepsze od mojego aktualnego peta, czy nie.